Mój tato zbierał gazety Motor, dzięki którym mogłem przeglądać nową motoryzację oraz to, co się działo na mechanicznie, jeśli chodzi o naszą tą polską, gdzie przekładałem to bezpośrednio później na samochód podczas remontu z ojcem, a rajdy to tato we mnie zaszczepił, bo zabierał mnie na odcinki specjalne jeszcze wtedy rajdu Polski. Jeździłem na kolonię do Kamionek, gdzie akurat miałem to szczęście, że za każdym razem jak byłem na kolonii, przebiegał jeden z odcinków właśnie tego rajdu.
Ja natomiast pojechałam z dziećmi na urlop do, do Woliborza i tam odbywał się właśnie rajd dolnośląski.
Woliborz. Pierwszy na start to była moja czterdziestka, ufundowana przez moją małżonkę. Był to rajd yy, Lew Kłodzki. Długo szukaliśmy, szukaliśmy auta. Yy, okazało się, że padło na Cinquecento dziewięćset, którą no, jako taką, można powiedzieć, staraliśmy się przygotować. I pierwszy mój start był z synem.
Synem Patrykiem, który po pierwszym starcie zrezygnował i wtedy ja zaczęłam kontynuować jazdę z moim mężem.
Pierwszy start w S K J S-ie, czyli superkonkursowej jeździe samochodem, e, mieliśmy na imprezie pod nazwą Tarmac. Jest to największa impreza w Polsce, jeśli chodzi o półamatorski, e, półamator, półamatorskie zawody. E, prestiżu nadaje tej imprezie to, że startujemy na odcinkach, które są w cyklu R S M P, czyli Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski. Przebiegała powoli ze, ze względu na to, że wszystko robię sam. No, trzeba wziąć pod uwagę to, że części takie typowo do sportu są dość drogie i własnymi, własnymi środkami próbowaliśmy to auto udoskonalać. No, aczkolwiek myślę, że w tym końcowym momencie auto było bardzo dobrze przygotowane do, do imprez, w których braliśmy udział.
Nowe auto, e, dlatego że chcieliśmy iść dalej, rozwinąć się troszkę. E, chcieliśmy zrobić między innymi licencję R O, czyli startować w rajdach okręgowych, a później w, może uda się w Mistrzostwach Polski. To auto akurat dlatego, że spełniało normy nowej klasy, która powstała, Rally N trzy. Jest to klasa taka budżetowa, czyli bardzo mało można w tym aucie zmienić i dzięki temu jest to tanio kosztowo. Dwukrotnie zdobyliśmy mistrzostwo Tarmac Masters, Rally Masters i wicemistrzostwo i drugie wicemistrzostwo Dolnego Śląska, z czego bardzo się cieszymy. Właśnie chcemy zrobić tą licencję R O, pojeździć, nie wiem, może do końca sezonu, jeśli się uda, lub też następny sezon. I w momencie, kiedy wystartujemy cztery, zaliczymy cztery starty w, w rajdzie okręgowym, będziemy mogli starać się o start jako debiutant w Mistrzostwach Polski, co chcielibyśmy uczynić
W najbliższym czasie.
w najbliższym czasie. Myślę, że to jest dosyć spore wyzwanie dla nas. No i chcielibyśmy zaprosić wszystkich, którzy by chcieli z nami wziąć w tym udział. Dlaczego startujemy razem? No to jest dość prosta odpowiedź dla nas. Bardzo lubimy ze sobą przebywać i spędzamy każdy wolny czas razem. I myślę, że to bardzo mocno cementuje nasz związek, a poza tym no, przynajmniej w samochodzie no, muszę słuchać tej żony, bo inaczej mogłoby się to dla nas bardzo źle skończyć. Chcielibyśmy bardzo mocno podziękować wszystkim osobom, wszystkim firmom, które z nami współpracują do tej pory, które pozwalały nam na to, że dzięki nim jesteśmy w stanie w dalszym ciągu jeździć. I chcielibyśmy zaprosić również następne osoby lub firmy, które by chciały z nami dzielić tą pasję i pokazać się też szerszej tak jakby publiczności na tak prestiżowych imprezach jak Tarmac Masters, a w przyszłości na Rajdzie Polski, na rajdach Polski.